Pytacie dość często i w komentarzach, i w mailach, jak wygląda kostka po pierwszej zimie. Dzisiaj jest dziewiąty kwiecień, mrozy już minęły, no i postanowiłem nagrać kolejną część filmu, żeby uniknąć odpowiadania na te wszystkie pytania, bo nie zawsze, nie zawsze mogę odpowiadać. No i powiem Wam, że kostka produkowana ze szkłem wodnym spisuje się o wiele lepiej niż kostka produkowana z plastyfikatorem, co widać na przykład tutaj. Żółta kostka jest wyprodukowana na plastyfikatorze, chyba nawet jakimś tym mrozoodpornym. No i ona chłonie wodę. No i to widać każdego ranka, że ta kostka na obrzeżach jest mokra, natomiast ta, która była produkowana na szkle wodnym, ona praktycznie wody nie chłonie. Oczywiście jak się tej wody dużo naleje, czy deszcz pada non stop, no to ona tą wodę powierzchniowo chłonie, natomiast nie chłonie jej na tyle mocno, żeby zmieniać kolor i trzymać na przykład rano przy porannej rosie wodę w sobie. No tutaj widać na przykład, tu najechałem samochodem na tą kostkę. Chciałem po prostu przetestować, jak to się będzie sprawować. No i widać też, że ta kostka żółta to jest z pierwszej partii produkcyjnej na plastyfikatorze z słabszą zaprawą, że ona pękła po prostu pod naciskiem samochodu, który waży tam z półtorej tony. Ta kostka pękła. Natomiast ta kostka, która jest z mocnej zaprawy, nic się z nią złego nie dzieje. No, tu pamiętacie tą czerwoną, gdzie, był, gdzie forma była lekko brudna. To, co jest wadą tej kostki, i prawdę mówiąc nie wiem, dlaczego tak się dzieje, to, to fakt, że ona zmienia kolor. To znaczy, no jak widać na przykład różnicę między, między tą kostką a tą kostką. Tutaj następuje wymywanie pigmentu. Dlaczego tak? No, kostka nie była impregnowana czymś, co utrzyma jej kolor. To wymywanie pigmentu następuje. Ono oczywiście dzisiaj jest, to jest siódma rano, więc jest rosa, jest mokro. Zresztą widać na budynku, że tam częściowo podmurówka jest też wilgotna. To jest północna strona budynku, więc ta wilgoć się utrzymuje dość długo. No i trochę mnie to wkurza, że, że to tak pozmieniało kolor, <clears throat> bo to widać, że ten kolor się zmienia. No ale ułożyłem taką, no taka zostanie, no nie będę tego przecież rozbierał. Tu trochę pod słońce, może być trochę gorzej widoczne. Natomiast kostka wyprodukowana na szkle wodnym, to co jest najważniejsze, z nią się nic nie dzieje, naprawdę nic się nie dzieje. Mam wrażenie, że ta żółta, która jest na plastyfikatorze, że ona z czasem się rozkruszy i trzeba będzie ją wymienić.
i powstawiać lepszej jakości kostkę. Natomiast ta na szkle wodnym myślę, że wytrzyma piętnaście dwadzieścia lat i nic się z nią nie stanie. Tu są takie miejsca, gdzie to dość dobrze widać, że piasek jest wypłukany. Na przykład tutaj. No i te kawałki, które są docięte, też weszły trochę głębiej. To sobie poprawię. To jest spowodowane tym, że mam nieszczelność na rynnie i w tym miejscu akurat kapie woda praktycznie non-stop za każdym razem, kiedy deszcz pada. Muszę tę rynnę naprawić, ale tu już nawet widać, że moczenie tej kostki dość częste, zmiany temperatury, czy przejście przez granicę zamarzania wody, nic z nią nie zrobiły. Nawet na takim, na takich małych elementach nadal te elementy są całe, nie skruszyły się, nie popękały. No to chyba tyle. Dzięki za uwagę.